Sprzedam dzwonek 50-letni z 1971 roku. Nadal działa. Miałem go zainstalowanego w domu, że jak ktoś zadzwonił do drzwi, to pół kamienicy wstawało. Po prostu, no, nie chcę go czyścić, by go nie uszkodzić, bo jeżeli go wyczyszczę jako antyka i wypoleruję, straci on na swojej wartości. Obecna cena, jaka mnie interesuje, to jest 300 zł. I oto proszę zobaczyć. Dzwonek nadal działa. Podłączamy go po 220 V. Ze względu na to, że się wyprowadzam, no to po prostu go zdejmuję. Zainteresowanych zapraszam na pocztę, aby napisali. To jest ryniu44 interia.pl. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany tą sumą, no i tym dzwonkiem, nie widzę sprzeciwu, by go sprzedać. Miłego dnia.